Witam Was z mojego spacerku. Tu widzicie trochę eukaliptusa. Za tu już jestem przed bramą mojego domu. Widać, widzicie plażę i wyszłam sobie właśnie na spacerek. I szłam z słuchawkami w uszach, gdzie miałam uwielbienie włączone Boga i powiem Wam, że właśnie idąc ruszałam się i to czułam, że całe ciało uwielbia Pana, nie tylko moja dusza i serce, ale całe ciało. I to jest cudowne, cudowne jest uczucie, bo Bóg dał uwielbienie dla nas. Dla nas, nawet nie dla samego siebie, tylko po prostu dla nas, żeby mógł działać w nas. I naprawdę polecam Wam, żebyście znaleźli jakiś kościół, w którym będziecie mogli uwielbiać Pana, gdzie będziecie mogli Go poznawać, Pana w okolicy, gdzie mieszkacie. Ja osobiście polecam w Polsce N O F, N O F Nation of Fire Jakuba Kamińskiego, który po prostu to, co robią, to jest coś cudownego. Niech Bóg im błogosławi. Możecie, jeżeli nie macie takiej możliwości, żeby być w kościele, mieć obok swojego domu gdzieś kościoła chrześcijańskiego, to polecam Wam znaleźć właśnie na YouTubie Jakuba Kamińskiego, którego kościół nazywa się Nation on Fire. Oczywiście mój angielski jest kiepski, nie mogę się wysłowić, eee, ale mam nadzieję, że to znajdziecie. A no. Albo Wam też dam w opisie na ich stronkę, żeby wejść na YouTubie, żebyście mogli sobie wejść i obejrzeć prawdziwego uwielbienia Boga, posłuchać prawdziwego uwielbienia Boga. Jak e, kiedyś, kiedyś i teraz uwielbia się Boga. Całym sercem, całym, całą duszą i cał, całą swoją siłą, jak jest napisane w dziesięciu przykazaniach, że mamy uwielbiać Boga całym swoim ciałem, całą swoją duszą, całym swoim sercem i całą swoją siłą, jaką mamy. I e, tak przynajmniej jest po grecku napisane, nie pamię- nie wiem, jak to jest po polsku napisane, ale tak tłumaczę wam z greckiego. E, I tym wszystkim, co mamy, mamy uwielbiać Pana i naprawdę, jeżeli uwielbiasz całym swoim sercem Pana, to, to coś, coś się zmienia w twoim życiu, to Bóg przychodzi do twojego życia i je zmienia. Dlatego błogosławię was, yy, miłego dnia wam życzę, błogosławionego dnia z Bożymi błogosławieństwami. Yy, no i co, do usłyszenia następnym razem.